Pozycja numer 1409, Zygmunt III Waza, Trojak Malbork 1592. Moneta oceniona przez nas na stan 1 minus, w bardzo ładnym stanie, będąca charakterystycznym wyrobem mennicy malborskiej z czasów Zygmunta III Wazy. Charakterystycznym, gdyż trojaki te wyróżniają się na tle wszystkich koronnych emisji doskonałą jakością tłoczenia. Bardzo rzadko spotyka się na nich jakieś niedobicia, wady inne. Świetna robota z tamtych czasów. Do tego takie lustro jak tutaj po prostu powoduje, że są to monety o pięknej prezencji. Szczególnie gdy są właśnie w menniczych stanach zachowania. 1409, cena startowa 300 zł.